Na jednych to nie działa wcale, a na innych wręcz odwrotnie. Motywowanie ludzi, kiedy w zespole masz trzy pokolenia, różne wartości, style pracy i oczekiwania, to jedno z największych wyzwań dla liderów. Wielu z nich mówi nam: próbuję, ale nie wiem, co ich naprawdę rusza. Nie wiem, jak z nimi rozmawiać, żeby ich nie urazić albo żeby nie zamknęli się w sobie. Zaczynam unikać trudnych rozmów, bo kończą się albo ciszą, albo frustracją. I to nie jest brak zaangażowania z Twojej strony, to po prostu brak narzędzi, takich, które naprawdę pokazują, jak różni są ludzie, czego potrzebują, żeby im się chciało chcieć. Od lat pracujemy z liderami, którzy chcą motywować skutecznie, ale po swojemu, nie kopiując cudzych stylów. Pomagamy im zrozumieć, co napędza poszczególne osoby w zespole, jak mówić do introwertyka, jak do ekstrawertyka, jak prowadzić trudne rozmowy, tak bez napięcia, ale z efektem. W programie New Leadership to Go dajemy konkret, dajemy narzędzia, które pomagają czytać ludzi, pomagają reagować na ich potrzeby i prowadzić rozmowy, które coś zmieniają, a nie tylko odhaczają temat. Bo motywacja to nie system nagród, to relacja, a tę naprawdę można zbudować, jeśli wiesz, od czego zacząć. Zainteresowany? Zainteresowana? Odezwij się. Kliknij niżej, by dowiedzieć się więcej.